Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony DuckOnTheMoon i witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Alan Wake.
Alice had told me about Cauldron Lake Lodge.
O, okej.
The old building used to be a hotel, but these days it was no longer open to the public.
Okej. Dobra, lecimy. Witam was, kochani, bardzo serdecznie w Alan Wake'u jedynce. To jest drugi odcinek, w sensie, bo pierwszy mam już nagrany, ale <laughs> śmieszna sytuacja, ponieważ Alan Wake miał paść wcześniej o wiele, ponieważ teraz jest Wolfenstein. Nie, przepraszam, Wolfenstein będzie dopiero... Nie, on już chyba, Wolfenstein jest już na kanale chyba. Ja miałem wpaść zamiast Wolfensteina The New Order, ale mówię sobie, cholera, no dużo trochę tych horrorów. Doom co prawda nie był horrorem, ale no właśnie, Doom był takim... No nie wiem, jak to nazwać, horrorem, strzelanką, horrorową strzelanką, ale z horrorem nie miał nic wspólnego, jedynie to były brzydkie. I tak sobie kminię, mówię, dobra, to może nagram jakąś inną gierkę, też mówię, dużo było tych horrorów, one nie były jakieś, muszę pamiętać, że ja tu mogę spaść chyba normalnie, nie? O! Dobra, <laughs> nie będę próbował, zaraz się znowu wywalę. I co? No i ogólnie skończyło się na tym, że postanowiłem, chciałem zagrać sobie w coś innego, w coś nie aż takiego angażującego mocno i zdecydowałem się na Wolfensteina, bo to po prostu jest rozwałka i tyle. Świetna giera, naprawdę, mimo upływu czasu, nie pamiętam dokładnie, ile tam upłynęło od stworzenia tej gry, trochę już na pewno. O, bierzemy beczkę, halo, kochanie, <laughs> znalazłem beczułkę. I tak na prawo trzeba by było. To naprawdę świetna grafika, znaczy no grafika jak grafika, nie wiadomo, nie, beczułko moja, wracaj się, pomożesz nam odgonić złe demony. Więc no grafika grafiką, ale jeżeli chodzi o gameplay i o historię, to naprawdę zajebista giera, jeżeli chodzi o tego Wolfensteina i dlatego on wjechał i teraz się kończy The Evil Within, więc muszę nagrać trochę odcinków na zapas. Jest ósmy, przepraszam bardzo, gdzieś 8 sierpnia? Czemu tu mi nie pokazuje, które jest no, czy który, nie, 8, Boże, sierpnia, <laughs> co ja gadam, 8 lutego, przepraszam, 8 lutego. I nagrywam właśnie na zapas, ponieważ 10 wskakuje ostatni odcinek, więc 11 możecie się, nie, przepraszam, 12 tego odcinka możecie się spodziewać 12, o, przepraszam, lutego. Przed chwilą zjadłem <clears throat> kolacyjkę. No i ogólnie to tak troszkę mnie chyba zbierze choróbsko jakieś, w sensie mój współlokator znowu go rozłożyło i mnie troszkę też. I jest sobota, jestem już chyba po wszystkich zaliczeniach.
I dosłownie skończyłem zaliczenie, jak ostatnie zaliczenie o 11:30 chyba, coś w tym stylu. I do 14 leżałem na łóżku, leżałem w łóżku pod kocykiem, pod kołderką, przepraszam. Ja nic mi się nie chciało. Oglądałem TikToki i Instagrama i uwierzcie mi, czuję się tak źle z tego powodu, że tak zmarnowałem ten czas. Potem coś tam sobie obejrzałem, poszedłem Lulu. Poszedłem na szybkie zakupy, bo wiecie, jutro niedziela, no to dupa, nic się nie kupi. I mówię, cholera jasna, nie no, muszę coś zrobić, muszę coś nagrać, bo treningu też nie zrobiłem. Tak mi się nic nie chciało. Mówię, nie, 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 coś muszę zrobić. I mówię, dobra, okej, ruszam dupę i pogadam trochę do siebie. Mówię, trzeba z powrotem na zapas sobie nagrać, bo jest dużo czasu, jutro całą niedzielę mam chyba wolną, więc też coś muszę ponagrywać. Oczywiście też wyjść na spacerek, no bo to wiecie, o co chodzi, też nie mogę cały dzień siedzieć, kurde, to, że mam wolne i jestem już po sesji, nie znaczy, że mogę teraz siedzieć cały dzień i grać. A nie by było, no ale niestety <clears throat> ale niestety tak to nie ma.
Honey?
Dobra, to były te książki, które otworzyliśmy. Ja to też szczerze nie pamiętam, jakie tu do końca jest sterowanie. Więc ja bym sobie szybko może tutaj kontrolki zobaczył. Dobra, tu wiadomo, wiadomo, shift, spacer, użyj, zakończ minigrę. Przeładuj skok, strzelaj, środkowy rzuć, zwiększ światło sygnalizacyjne. Aha, bo tu nie ma typowo... Boże, jak to się nazywało? Nie ma typowo, że przybliżasz sobie broń, tylko świecisz latarką na prawym chyba, nie? Naładuj baterię Q, ustaw ostrość, pistolet. Dobra, na razie no nie mamy tu nic, bo to był... A, bo tak, bo to był sen przecież. Więc no my żadnej broni nie mamy. Bo tu mamy ten termosik, to możemy sobie zebrać, bo to jest jakaś znajdźka, termos z kawą.
Alan, I'm upstairs.
Aha, na górze jest też. Masz niespodziankę? Może jakaś seksowna bielizna, coś ten tego? Halo, halo. No. O, ho, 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 o.
Well, hello there.
Hello there.
It's in the study.
<laughs>
Go take a look.
Aha.
Okay.
No nie, no co ty gadasz? Ale dobrze wygląda, nie? Dobra, kurde, myślałem, że... O, nowa maszyna do pisania.
Surprise!
Nice.
Alice? What is this?
I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here, that a change of scenery would get you
O,
Damn,
past.
pokłócimy się.
Alice, you... Everyone keeps...
Hey, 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 just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. Maybe you...
So now you want to get me committed?
No, it's not like that. That's not...
Ale Alan...
Alan? Alan?
I don't, just don't! I don't want to hear it. God damn it, Alice!
Co to było?
God damn it! I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through.
Nie no, Alan, trochę przegiąłeś, nie? Ona nie chciała niczego złego. W sensie, ja bym się wkurzył pewnie, ale chciała dobrze.
Damn it. Alice?
O!
Alice!
Zaczyna się.
Alice! The cabin had gone dark.
No i dobra, o, dobra.
All the lights were out.
Biegniemy. Idę, lecę, mordeczko.
Alice, I'm coming!
Kurde, ale ona faktycznie się bardzo boi ciemności.
It's all right, I'm coming!
Nie, o, kurwa, jakieś kurki mnie palą.
What the hell?
Dobra. Biegnij, Alan. Co tam się dzieje, kurwa, ty? Dobra, kto tu jest? Halo, elo.
Alice?
No i gdzie jest Alice? Ach, to trochę nieodpowiedzialne, ale zrobiłem sobie kawkę.
Oh, no!
Co? Co? O kurwa. Ona wpadła do... O kurwa.
Keep going. Wake up.
O, halo?
Alice?
Czemu budziliśmy się w aucie? Nasze auto w ogóle?
Ah.
A nas ładnie pizgo w łeb.
Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice.
Okej.
The phone was dead. I'd have to find help on foot.
Wiecie co? Dlatego właśnie, znaczy... O, co to?
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr.
A.
Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
Niemoc twórcy.
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
Możemy wyrzucić zawsze tą książkę. O, nie! Kurwa! <laughs> O kurwa, nie! Znowu się wjebałem, ja pierdolę. Jeszcze raz to zbadajmy.
Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice.
<clears throat>
I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either.
A czemu tu nie zrobili tego, że ściany cię blokują niewidzialne? Powinno tak być, dobra. Never mind, ale wiecie, czego się obawiam? Że ja...
The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there.
Bo ja oglądałem ogólnie drugą część Alana Wake'a na YouTubie i ja kompletnie nie ogarnąłem... Mam broń? Nie mam broni, nie mam latarki, nie mam niczego. Ja kompletnie nie ogarnąłem że nie. Ui, no i leci w dół.
No, trochę gówno. Ja w ogóle nie ogarnąłem, jak to się zakończyło w tej drugiej części. Nie będę wam tu mówił o tym, nie będę wam tu spoilerował, ponieważ nie ma co. Dwójeczkę sobie też przejdziemy. Jakby tutaj nie miejcie żadnych niepewności. Ale no wiadomo, może trochę w późniejszym terminie, bo trzeba uzbierać hajsik najpierw.
Hello?
A na to, no czy tam 200 zł to nie jest aż tak źle. Chyba teraz 200, no. Chociaż te gry wam powiem szczerze. Drogie są fest, teraz wyszła, można kupić już.
Hello? Someone there?
No dobra, za chwilę wam powiem. <clears throat>
The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night.
Oho, to chyba my będziemy. F5. Znaleziono strony. Brakująca strona. Ile tego jest? A, odcinek pierwszy koszmar, okej, strona tytułowa maszyną.
Departure by Alan Wake.
Departure. Departure by Alan Wake. Aha, znów.
The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us, but the axe he lifted was plain to see. It glistened with the blood of his victim. He grinned madly. The shadows were alive, distorting his features. It was a scene from a nightmare. But I was awake.
Okej. No nie będę wam tego czytał po raz drugi, już tutaj Alan wam czyta, także to wam powinno starczyć. Znaleziono strony maszynopisu, aby je tam otworzyć, przeczytać. F5. No i ogólnie drogie są w te gry jak cholera. Tam już Star Wars Outlaws to w ogóle ta gra chyba nie zrobiła wielkie echo, w sensie na początku, znaczy tymi wszystkimi zwiastunami, a potem wyszła totalna klapa, jak mi się wydaje. Nie wiem, nie grałem, nie oglądałem gameplay, ale z tego, co słyszałem, to naprawdę giera jest mega do dupy. A
Anybody there? Please, <clears throat> I've been in an accident.
no zaraz spotkamy jakiegoś kolegę, ale kurde, będzie miał wykrzywiony uśmiech szaleńca, jak było napisane na kartce. I wersja Deluxe chyba, czy tam Gold Edition z tych Star Warsów kosztowała już prawie 500 zł. Normalna wersja chyba 300?
The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone.
A może by się udało. Teraz wyszła Cywilizacja 7 i już widzę, że ma mieszane opinie na Steamie, bo 400 ile złotych kosztuje wersja tam Deluxe, czy tak samo Gold Edition, ogólnie nie podstawowa wersja, w sensie, bo to w przedsprzedaży chyba można kupić, jeżeli dobrze pamiętałem, bo ona chyba jeszcze nie wyszła. Chyba w przedsprzedaży, tak mi się wydaje. I no ciekawie, jeszcze się... Kurde, ja nigdy fanem nie byłem Civki, nie? Jedynie to szóstkę sobie ostatnio na nowo zainstalowałem i... O cholera, co to było?
Anybody there? Please, I've been in an accident.
Alan, ja bym tak się nie darł na twoim miejscu, trochę nie ufam temu miejscu. O, czy coś jest? To mogę wejść? Nie, no dobra. Ole susnął ty. Dobra, to weźmy, podejdźmy, podbiegnijmy sobie. Znajdź pomoc. O!
Hey!
On ma broń. To nie jest dobry pomysł.
Hey, you! There's been an accident. I need help. Listen, I need to...
Deposit. Premium cabins for rent in
Mhm.
Oh, hell.
Carl Stuckey. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square.
Okej.
And
Ja mogę kucnąć? Czy tu się nie kuca? O! Mamy maszynopis.
The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter.
Chciałem wam tutaj kursorem polecieć, żebyście ogarnęli, ale <laughs> za szybko on czytał i nie potrafiłem nadążyć. Dobra. O kurwa. Dobra, ogólnie ja właśnie było, no ten maszyn... O kurwa, ale skoczę. Ten maszynopis właśnie chyba opisuje nadchodzące wydarzenia, tak mi się wydaje, te kartki. O kurwa, ty. O! Dobra. Idziemy do światła, bo światło nas ochroni, jak dobrze pamiętam. Dobra. O kurwa, a może nie? O, jak w lśnieniu.
I had to figure a way out of this. Any second now, and Stuckey would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining.
O, no, Nikolas w lśnieniu. Jest, pistolecik. <clears throat> Mam latarę.
Dobra, jeden, aby się przełączać. Dobra, tu możemy... O, baterie, ile baterii? Ty, dużo baterii, dobra. O, kurwa, wyszczeliłem niepotrzebnie, dobra. A, dobra, bo to... O, podnieś amunicję. Okej, mamy tu telefon. Zadzwońmy.
Yes.
O, kawa.
Bright Falls Sheriff's Station. How may I?
Aha.
Hello? Hello?
Oho, chyba tu wejdzie, czy nie wejdzie? Aha, rozwaliło. Chłop nam rozwalił.
This is bad.
Dobra, wchodzimy, nie wchodzimy? O kurwa. O, o. O, o. Ale dupnął ty. <clears throat> Przepraszam, ale... O kurwa. Dobra, o, wychodzimy. O kurwa. O. To nie był dobry pomysł. Znaczy, no. Dobrze nam się udało wydostać. Ja pierdolę, jaka mgła. Nie wiem, co to jest. Dobra, idziemy. Są tu jakieś rzeczy?
There were more of them.
Amunicja do rewolweru. Włącz. O, zajebiście. Dobra. Dobra, tu jest jeszcze jeden. Dobra. O, hop. Dobra, pięknie.
My head pounded with a concussion.
Mamy to.
I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick.
No to... Znaczy, o. Aha, to mnie dupło, dobra. Jezus, zastanowiłem, co mnie dupnęło, a to gówno. <clears throat> Tu nic nie mogę, to pewnie muszę wyłączyć. Tak jest, kopa. Weźmy, przejdźmy sobie jeszcze tutaj, może są tu jakieś karteczki, coś, ten tego. No ale ogólnie no to drogie te gry, właśnie ta ciwka, ja tam no nigdy nie byłem mega fanem. Szóstkę grałem sobie troszkę, tak myślę, że no kurde, no nie wiem, takie 3 całe dni mam. Ej, tu w ogóle pokazuję, że mogę gdzieś iść. Tu w prawo.
Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight.
O!
Someone had hidden a chest of supplies.
A! Rakietnica, rakietnica jest zajebista. Dobra, okej. No i więc nigdy nie byłem jakąś mega fanem. Myślę, że takie 3 pełne soboty, takie no 10-godzinne mam przerobione za sobą. Bo, przepraszam. <clears throat> No to faktycznie, jak wchodzisz w to grać, to grasz cały po prostu wieczór, nie?
The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice.
I had to get to the gas station.
Kurde, aż teraz zachciałem się grać w Warhammera normalnie, ale to może później sobie przerobię całą nockę. Chciałbym chociaż nagrać z 2-3 odcinki, wiecie? No kurde, nie wiem, jak jutro będę się czuł. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Ej, on automatycznie celuje, czy ja celuję tym światłem latarki? Bo ja już nie wiem, szczerze wam powiem. Dobra, UE do rewolweru dużo, latary też mamy dużo, także zajebiście, przeładuj sobie. Alanie. Dobra, my musimy, nie wiem, czy iść tam, czy iść tu. Przejdźmy sobie tu, bo tu jest jakiś domek. O, możemy tutaj przejść w sumie. O, kartka, zajebiście. Pięknie, dobra, F5, od razu do końca strony. Aha, to różne będą, dobra, to nie będzie tak, że będą po kolei, tylko będą różne, no dobra, chyba.
Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend.
A, <clears throat> już sorki, musiałem coś sprawdzić. Czy Rose to nie była ta kelnerka, która nas obsługiwała w tej kawiarni? Tak mi się wydaje. No, więc jeżeli chodzi o to, no trochę drogo, w sensie, no ta Gold Edition, znaczy ja rozumiem, są fani, tak są fani FIFA, którzy kupują co roku tą samą grę, w sensie, no ja wiem, że tam coś się zmienia, w sensie nie grafika i nie gameplay, bo to jest to samo, ale zmienia się jakaś może lekka mechanika i te wszystkie składy i tak dalej, i tak dalej, ale 200 zł wydawać co miesiąc na jedną grę? Tak, no nie wiem, no ja bym tam prawie już 300 chyba złotych. Chciałem sobie kupić ostatnio tam FIFA 21 chyba? O Jezus. Czy tam była nasza żona i ta dziwna babka z kibla? W ogóle to wygląda, jakbyśmy byli w jakiejś dżungli, nie?
What the hell was that?
I no ja bym nie wydawał tyle, no i za tą cipkę też bym nie wydał i to pewnie o to chodzi, dlatego są mieszane.
When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head.
Pewna myśl.
I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water.
Okej, no dobra. Ciekawe dlaczego. Może byśmy skoczyli. Tu coś mamy? Widzę, że tutaj nie ma przejścia potem, ale może będzie jakaś znajdźka. Jest termosik.
<clears throat> To nam nic nie daje, ale wiecie, zawsze znaczki fajnie sobie zdobywać. No i czekamy na to, słuchajcie, czekamy na GTA 6, to prawda to będzie dopiero za rok, w tym roku na pewno to nie wyjdzie. Wiedźmin 4 to będzie też dobra gierka, do tego czasu musimy także ograć Wiedźmina trójkę. Myślałem, czy może nie ograć by dwójeczki, jedynkę zapomnijcie, na pewno. Jedynki na pewno nie dam rady ograć, nie wiem, czy w ogóle będzie mi się chciało, chociaż może, zobaczymy, może na live'ie, o, strona maszynopisu, to by było spoko.
Stucky was still out there, in the dark, stalking me.
Dobra, za chwilę. Przybycie Barry'ego.
Barry Wheeler was bouncing off the walls. He jumped on a plane after his calls were ignored by both Al and Alice for several days. It could mean that they were both on a second honeymoon, but Barry didn't buy it. Al had been way too unstable for that, not sleeping, messed up. Barry had years of experience dealing with Alan Wake, and he couldn't ignore it. Something was wrong.
Okej. <clears throat> Czyli nasze zniknięcie, zniknęliśmy na długo. Bo mieliśmy wyjechać chyba na parę dni tylko, a nie mógł się dodzwonić. <clears throat> Dobra, to był chyba jakiś gościu. No więc premiery ogólnie... I w tym roku wychodzi jakaś gra twórców Bioshocka. I ja bym chciał ją bardzo ograć. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale ogramy ją, bo bardzo mnie interesuje. I wychodzi też Assassin's Creed Shadows. Ogólnie no, mam plan bardzo ambitny, ograć wszystkie części Assassina. Ja wiem, to jest... może być mega ciężkie. O Jezus, przepraszam. Może być mega ciężkie. Pod tym względem, że no tego jest multum. Za chwilę wychodzą nowe gry i tak dalej, i tak dalej, ale zobaczymy. Może bardziej na tych, może bardziej na jakichś live'ach, coś takiego. No ale do live'ów muszę sobie kupić kamerkę. Także dobra. Ty rozwalony. Włóż baterię. Dobra, ja jednak sobie celuję tym światłem latarki w nich. Teraz tak zauważyłem, że to ja robię. Ale 3 strzały i takich nie ma, także nie jest źle, jeżeli w sensie ich spalimy tą latarą najpierw. Więc zobaczymy, jak to będzie, kochani, jeżeli chodzi właśnie o tę serię. Na razie mamy tego Alana Wake'a, mam Wolfensteina. Potem myślę, żeby ograć kolejnego Wolfensteina i no przecież, kurde, kupiłem BF, ale to chyba mówiłem na jakimś odcinku, że była dobra promka i nie dość, że kupiłem tam z chłopakami sobie gramy. Znaczy na razie raz graliśmy w Battlefielda 2042 chyba, to jest ten multiplayer. No to chyba nie ma żadnej fabuły, ale jeszcze nie jestem pewien. O, tu na pewno na górę trzeba wejść. No to wspinaj się. O, a czemu lewo, prawo? Nie wiem czemu. No to Gdzie jest ta skrzynia? O, tam. No to przecież BF-y są jeszcze do ogrania. Hardline'a zawsze chciałem ograć.
Taken. They're taken.
The Taken are filled with darkness. Opętani są zapełnieni ciemnością. Filled? No zapełnieni, w sensie są no, naładowani. Boże, nie wiem, jak to inaczej przetłumaczyć. No jest w nich dużo ciemności. O, tak to mogę inaczej przekazać. To będzie też strona maszynopisu? Podnieś baterię, baterie, baterie. O nie. Jak zrobię tak, to nic się nie będzie działo, dobra. Dobra, never mind. Okej, idziemy. Idziemy dalej. Nie, tak się zastanawiałem, bo tutaj mamy brakująca strona i ogień jakiś. A to może w następnych podejściach na przykład, czy coś takiego? Nie wiem. Dobra, udało się. Mamy dużo, przynajmniej amunicji mamy dużo, tych baterii mamy full. Nie wiem, czy to tak... Ja po prostu jestem bardzo oszczędny, czy nie? Nie jestem pewien. No, ale cholerka wam powiem, to będzie... Następny rok będzie ciekawy. Następny rok będzie ciekawy, bo ten raczej wątpię, że GTA... Ale to jest pytanie, ja nie wiem szczerze, czy ja chcę GTA 6 ogrywać na kanale, bo to będzie długa, długa i wyczerpująca seria. Nie wiem. Zagrałbym, może zrobię tak, że zagram, że odpalimy sobie na live'ie, jeżeli ruszę w ogóle z tymi live'ami. A, mówiłem o live'ach, że miałem kamerkę sobie kupić, bo dziwnie tak mi było, dziwnie by mi było odpalać live'a bez kamerki, jak już odpalałem z kamerką.
The staircase was broken. I had to make my way up some other way.
Okej. Drogę na górę. Ogarniemy, luzik. Więc <clears throat> jak dostanę wypłatę, no to na spokojnie się... Uuu, amunicji. Ej, mam za dużo, spoko. Uuu, mamy... O kurwa, co tu się dzieje? Dobra, punkt kontrolny się został zapisany tutaj normalnie, tak o. Mamy już pełną amunicję do rewolweru, czyli ja po prostu jestem mega oszczędny w takim razie. Tak mi się przynajmniej wydaje, albo tak sobie mogę to tłumaczyć. Ale na razie dużo wrogów tu nie ma. O, jednak to jest duża wysokość, okej. O, są chłopacy. Oła! O ty kurwa gnoju. Dobra, zrobiłem jakiś unik. Plus baterię. Dobra. Dobra, przeładuj.
Dobra, nieważne gdzie będę celował, trzy pociski i tak starczają, żeby ich rozwalić. Dobra, to easy. <clears throat> W takim razie nie ma... O, dobra, pyk, pyk. O, okej, dwa razy. I trzy pociski, nieważne w jaki fragment ciała, trzy pociski i ich nie ma. Dobra, i teraz tam się zapaliła jakaś lampa. Nie wiem, co tu teraz będę musiał zrobić w sumie. O, ale osiągnięto punkt kontrolny, zajebiście. Mamy jeszcze stronę maszynopisu. Strzelba! Hu, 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 panie! Panie! Hihi, panie, to jest to. Okej, zajebiście, podoba mi się w takim razie, że mamy teraz strzelbunię. Ale wiecie co, tak też spodoba mi się zakończenie tego odcinka. Mamy 28 minut, mamy punkt kontrolny. Myślę, że i tak jakiś progres chyba zrobiliśmy. Ta gra ogólnie ma 11 godzin, więc jak szybko będę zapierdalał, no to szybko się z tym uwiniemy. Wiadomo, nie chodzi mi o to, żeby wiecie. Okej. A co ja tu muszę zrobić? A, bo ja będę musiał przejście ogarnąć, dobra. Chyba o to chodzi, nie? Znajdź drogę na górę. Tak, tak mi się wydaje. Tu mam jeszcze amunicję do rewolweru, to ja bym ją sobie wziął. Mieć full. No dobra, no i możemy iść, dobra. A! Ja inaczej. A, nie, nie, dobrze, dobrze, dobrze. To ja muszę tu wejść na górę, dobra. To wejdziemy na górę i kończymy odcinek. Także dzięki, mam nadzieję, że wam się oglądało. Troszkę sobie się wygadałem, trochę pogadałem. Także myślę, że ten rok 2025 trzeba się wziąć poważnie za te gierki i <clears throat> jak najwięcej ograć, żeby w 26 wejść ze spokojną głową w nowe, fajne tytuły. W 25 na pewno też będą dobre tytuły, nie oszukujmy się. Także dzięki. O, przepraszam, dzięki, cześć i na razie.